Witajcie widzowie. Dziś nadszedł ten czas, bym rzucił odcinek z najmroczniejszego miejsca, w jakim kiedykolwiek byłem. Obiektu, który choć jest praktycznie nieznany w środowisku urbexowym, to śmiało można go nazwać jednym z najbardziej przerażających, jeśli chodzi o polskie opuszczone budynki. Miejsce to jest niemym świadkiem historii rodem z horroru, a każda rzecz, która w nim pozostała, przypomina o dziwnej rodzinie, która go kiedyś zamieszkiwała. Co ciekawe, obiekt został praktycznie nietknięty z uwagi na swoje położenie, fakt, że jego historia została zapomniana i, jak się domyślam, strach najbliższych lokalnych mieszkańców, by zapuszczać się w te tereny. A mówiąc nietknięty, mam na myśli, że wciąż znajduje się tam warsztat z kilkoma samochodami, a także innymi pojazdami, mnóstwo obrazów, dzieł sztuki, tajemnicze książki i masa sprzętów z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Jednak to, co w historii tego miejsca najmroczniejsze, opowiem wam już na miejscu, ponieważ jest to naprawdę bardzo mroczna historia i naprawdę prawdziwa anomalia. Pozwólcie jednak, że teraz krótko wspomnę o powiedzmy to sprawach technicznych dotyczących eksploracji. Otóż budynek ten już raz nagrałem około pół roku temu, jednak był to urbex nagrany z telefonu i statywu z ręki, a obecnie posiadam trochę lepszy sprzęt, więc postanowiłem, że tamten film ustawię na razie na prywatny i pokażę wam to miejsce najlepiej jak tylko się da. Niestety nie obyło się bez pewnych problemów. Pierwszy raz w to miejsce udałem się z Pawlo, jednak niestety podczas tamtej nagrywki coś dziwnego stało się z kamerką. Otóż nagrała sporą część eksploracji w naprawdę słabej jakości, więc postanowiłem się tam wybrać po raz drugi, jednak niestety tym razem nie zdążyłem przed zmrokiem. Samo w sobie to nie było problemem, ale jak zobaczycie za chwilę, na eksploracji stało się wtedy coś bardzo niepokojącego. Otóż podczas zwiedzania kilkukrotnie usłyszałem dziwne dźwięki, a na końcu były tak głośne, że postanowiłem się wycofać. Nie twierdzę od razu, że to były jakieś duchy, ale jednak byłem tam po zmroku sam, więc wolałem nie ryzykować spotkania z kimkolwiek. Za trzecim razem udało się już wszystko nagrać dobrze, więc materiał oczywiście zaraz zobaczycie. Będzie on połączeniem drugiej i trzeciej wyprawy w to miejsce, ale i tak chciałbym bardzo Pawlo podziękować za wspólną eksplorację, nawet jeśli z przyczyn technicznych nie pojawi się ona na moim kanale, i zaprosić do niego na kanał, ponieważ jego eksploracja z tego dnia właśnie się pojawiła i możecie zobaczyć później to miejsce z nieco innej perspektywy. Także widzowie, mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić was w tą naprawdę mroczną podróż.
Tu mamy stare Audi, ale silnik był chyba wypruwany. Tu mamy taki nożyk, coś takiego. Stary telefon stacjonarny. Co to za marka? piętnaście miesięcy gwarancji. Myślałem, że to będzie marka napisana. Zajrzymy sobie oczywiście do naszego maluszka, czyli kultowego auta. Tak wygląda on w środku. Tu mamy Audi. Możemy pójść jeszcze kawałek w tamtą stronę. Co my tu mamy? Jakieś dosyć tajemnicze urządzenie.
Tu mamy lodóweczkę. Taką typową. Tam mamy kolejne jakieś urządzenie. Zrobię mu zdjęcie. Jakiś kocioł. To miejsce jest o tyle przerażające, że zostało tu naprawdę wszystko w takim kształcie i w takiej postaci, jak zostało opuszczone. Jak to się w ogóle mogło stać, opowiem wam zaraz. Co ciekawe, tu mamy jeszcze motor C H L. Być może jeśli się dowiem, dam wam znać, co to jest za marka tego motoru. Już taki fartuszek. To był jak najbardziej warsztat. Z tego co słyszałem, jakiś czas funkcjonowała tutaj firma naprawy łodzi i być może również warsztat. Jednakże nie wiem, czy należało to jeszcze do tej rodziny, która potem tu mieszkała na samym końcu bytności tego domu. Mamy tutaj takie auto. Jest to Volkswagen najprawdopodobniej. W środku wygląda on tak również tutaj. Stało się całkiem dobrze. Nie dotykać, urządzenie elektryczne. Prawdopodobnie więc był to jakiś zakład, warsztat malutki i działał przez jakiś czas. I kolejne auto, Fiat sto dwadzieścia sześć P. Kosiarka. Nie tyle sanie, co jakaś przyczepa. Książki. Możemy sobie szybko zobaczyć ich treść. Dobrolu, Dobrolubow. Pisma filozoficzne. Na dole jest sporo różnych innego rodzaju książek. Tak on wygląda w środku. Mamy tutaj kolejne pomieszczenie bardziej warsztatowe. Jakiś garnek. Patrzcie, jak to fotogenicznie wygląda. Nie wiem, czym jest ta... Czy to jakiś rodzaj pleśni? Mamy tutaj coś na wzór kanału technicznego. Patrzcie, ile tu jest śmieci zresztą pod spodem. Szafka, która jest taka, że kobieta ta mogła zajmować się czymś w rodzaju... Mogła być krawcową, szewcem, ponieważ jest tu sporo tego typu właśnie rzeczy, których używają krawcowe. Czyli być może była to kolejna pracownia i patrzcie, tutaj mamy jakąś dziwną substancję. Nie będę jej oczywiście próbował, ani nawet dotykał. Nie wiem. Miałem wrażenie, jakby coś się ruszyło na strychu. Patrzcie, jakiś taki... Właśnie co to jest? Napisy cyrylicą. Mój nowy mały Siemens C dwadzieścia pięć odezwie się, gdy do mnie zadzwonią. Nie wiem, czy takie urządzenie pomocnicze do telefonów.
Aha. Jakieś rzeczy ogrodnicze. Być może to dalej było wykorzystywane przez tą kobietę jako pomieszczenie kuchenne, bo zobaczcie, jest piekarnik, są właśnie takie przybory kuchenne. Nie wiem, co ta kobieta dokładnie musiała przeżyć tutaj, ale prawdopodobnie nie było to zbyt fajne, jeśli faktycznie musiała mieszkać tu. Zobaczcie, nawet okno jest tak zabite. Przysięgłem coś czasu. Zęby, sztuczna szczęka. Coś bardzo głośno trzaska ze strony domu.
Witajcie widzowie serdecznie. Ten fragment, który teraz widzicie, nagrywam dzień po tym, co widzieliście przed chwilą. I myślę, że to jest odpowiedni czas i miejsce, by opowiedzieć wam historię trochę tego domu. Mam lekką zadyszkę, bo biegłem spory kawał. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Otóż w tym domu mieszkała rodzina, która była przez ludzi okolicznych uważana za takich trochę dziwaków. Ale to nie było najgorsze. Najgorsze było to, że mąż, ojciec był uznawany za osobę taką bardzo autorytarną. Osobę, która średnio respektowała zdanie na przykład swojej żony, a dzieci uważane były za takie skryte, straumatyzowane. Oczywiście być może były to trochę podkolor-, podkoloryzowane plotki lokalców, ale to, co jest pewne, to to, że żona tego męża popełniła pewien straszny czyn, odebrała sobie sama życie na strychu domu, który zaraz zwiedzimy. Zaraz powiem wam jeszcze jedną, jeszcze chyba mroczniejszą rzecz na ten temat, a najpierw pokażę wam to pomieszczenie, w którym się znajdujemy, ponieważ jesteśmy jeszcze w części warsztatowej, w najmroczniejszym pomieszczeniu tej części.
Przyłączyłem się już, widzowie, na widok z kamerki i pozwólcie, że pokażę wam to mroczne pomieszczenie i wytłumaczę, dlaczego nazywam je najmroczniejszym, być może nawet na terenie całego obiektu. Otóż kobieta ta podobno właśnie była tak źle traktowana przez męża, że krążą teorie, że mogła być w tym domu nawet przetrzymywana siłą. I co ciekawe, jest to jedyne pomieszczenie na terenie całego kompleksu, takiego, no tego małego kompleksu, tej willi, gdzie są damskie ubrania. Patrzcie, w domu ich nie ma, co może oznaczać, że ona była przetrzymywana w tym pomieszczeniu i ewentualnie wypuszczona do tego, które zwiedziłem przed chwilą. Patrzcie, tu dalej są jej ubrania. Tu mamy taki pad do gier. Sporo książek. Mamy tu sporo książek. Także taką klawiaturę bardzo starą, kiedyś pamiętam, miałem dosyć podobną. Z logiem Windowsa dziewięć pięć najprawdopodobniej. Jakieś nawet gierki. Lingnostyl.
I teraz szybko spróbuję przemknąć do głównego budynku. Jeszcze jako ciekawostkę to, że patrzcie, jakie tu są drzwi. To nie są normalne drzwi, tylko takie aż w stylu takich, nie, niektóre takie drzwi do schronów tak wyglądają. Pokażę wam, jak one są zamykane. I zaraz powiem wam jeszcze najmroczniejszą rzecz. Otóż kobieta ta, po tym jak odebrała sobie życie, została zakopana pod nami, dosłownie pod nami. Na tym podwórku. Dopiero później została odkopana przez służby. Patrzcie, jesteśmy w takim przedsionku. Patrzcie, jest tu bardzo dużo elektroniki, jakieś urządzenia na kasety, jakieś odtwarzacze, stary telefon Siemens. Tu jest jeszcze jakaś garderoba i są tu jakieś koszule. Nie wiem, czy były to ubrania dziecięce. Licznik od prądu, ale dobra. Pozwólcie, że opowiem wam, co się dalej stało z tą kobietą. Albo raczej jej ciałem. Otóż została ona odkopana. O, tu mamy nawet buty kobiece. Hmm. Faktycznie trochę jeszcze tych tu rzeczy jest, są one tak porozwalane. W domu nikogo chyba nie ma. Zejdziemy sobie do piwnicy. Sporo jest tu listów. Na przykład właśnie list polecony do tej pani. Nie będę ich czytał, ponieważ są to rzeczy... Nie są to jakieś prawdopodobnie wyznania. Hmm, aha, taka mała kanciapa. Tu nawet nie będę też dokładnie zerkał, ponieważ jest tam po prostu tylko kocioł grzewczy. Czy tabletki. List był odnośnie jakiegoś samochodu. Być może jednego z tych, które widzieliśmy. Tu kolejne sprzęty elektroniczne. Jest tu kalendarz. Pokażę wam tylko, że jest on z roku dwa tysiące szóstego. Kalendarza nie pokazuję dokładnie, ponieważ nie chcę pokazywać czegokolwiek, co mogłoby pozwolić dojść do lokalizacji tego miejsca. To wygląda trochę creepy, jak taki prysznic w takiej bardzo starej łazience, ale to prawdopodobnie była jakaś spiżarnia. Najpewniej tak. I tu mamy łazienkę dopiero z działającym zamkiem. Patrzcie, jaka klimatyczna. Sporo kosmetyków. Zostało sporo kosmetyków i wanna. Takie stylowe okulary, ale wracając już do tego, co powiedziałem przed chwilą. Otóż ciało tej kobiety zostało później odkopane. Nie wiem dokładnie, co się z nim później stało, ale chyba zostało gdzieś pochowane. Możliwe, że spróbuję się nawet tego dowiedzieć gdzieś po internecie. Mamy porcelanę. Taką staropolską.
I zaraz powiem wam, co się stało z resztą rodziny, ponieważ jest to nie mniej przerażające. Tu mam jakiś obraz. Możliwe, że były to nawet obrazy tej pani albo kogoś z tej rodziny, ale pewny nie jestem. Dużo jest tu obrazów. Patrzcie, kolejne. Jezu, ufam Tobie. Super R D. Jakaś kaseta od Samsunga. Sporo kaset. Tu jakieś ozdoby bardziej świąteczne. Fototapeta. Bardzo stylowe meble. W sensie, może dzisiaj nie robią już takiego wrażenia, ale bardzo kojarzą się z tamtymi czasami. Cebula. Mamy tu zdjęcie tego pana i jakieś leki. Kaladium. Być może jakieś leki właśnie psychiatryczne. Skoro kobieta ta dopuściła się tak strasznego czynu, być może miała też jakieś problemy z psychiką. Tu mamy krople żołądkowe. Sztuka wróżenia z kart. Kolejna taka dość mroczna książka. Jakieś pomieszczenie trochę bardziej biurowe. Tu nie będę długo, bo nie chcę świecić, ale patrzcie ten telefon Panasonic. Tu mamy Maxcom. Kojarzyłem tą firmę i nie wiedziałem, że jest ona taka stara. Mamy telefon stacjonarny i taki monitor. Monitor bardzo stary również. Nie będę go przewracał, by nie robić hałasu. Myślę, drodzy widzowie, że możemy teraz udać się w kierunku najmroczniejszej części domu, czyli strychu, w którym oto ta pani odebrała sobie życie. I tu zacznę opowiadać wam, co się stało z resztą rodziny i dlaczego ta willa jest aż tak przerażająca. Całe zawalone pomieszczenie kolejnymi listami, dlatego nie wprowadzam was tam, by nie przenosić nas do czasów głębokiej cenzury, bo musiałbym po prostu cały ekran zacenzurować. Tu jakaś ogromna, jakiś baniak wielki. Również jest klawiatura, jest klatka na ptaszki. Jakieś klapki. Kolejne pomieszczenie i to był prawdopodobnie pokój głowy rodziny. Co ciekawe, w ogóle nie widzę tu rzeczy dziecięcych. Patrzcie, ile koszul. O kurde. Powiem wam, co się stało z tymi mieszkańcami, czyli ojcem i dziećmi. Ciekawostka jest taka, że tutaj w ogóle wśród tej sterty listów jest list z ośrodka wychowawczego, terapeutyczno-wychowawczego, ale nie o tym. Otóż nagle ta rodzina wyparowała i nie jest to jakiś żart, bo dosłownie nie wiadomo, co się z nimi stało. Rzeczy zostały w znacznej większości. W ogóle ciekawa jest ta fioletowa firana, a rodzina zniknęła. Patrzcie, jak to pomieszczenie dziwnie wygląda. Taka tapeta. Tam w ogóle to zwisa, naprawdę mrocznie i kojarzy się właśnie z tą panią, która tu odebrała sobie życie. Taka enigmatyczna zasłona. Tu mamy w ogóle monitor. Czy on jest z czymś połączony? Nie. Karta Praw Podstawowych Unii Europejskiej. Hmm, jakiś... Ciężko stwierdzić, co to jest, bo tylko część słów mogę rozczytać.
Ale było tam imię Pola. Patrzcie, jaka świeca. Nie wiem, czy to gromnica. Jeśli gromnica, to chyba jest to świeca, która miała chronić przed złymi mocami. Tu patrzcie, również jakiś zeszyt. Marka Diwu. Jestem zdziwiony, ponieważ chyba to była marka związana z przemysłem motoryzacyjnym. Tu kolejny taki stary monitor. I co to jest? Mortal Kombat Ultimate, instrukcja. Widać, że konsole też tu były. Patrzcie też ten obraz, jaki on jest przerażający. Kobieta, która ma dosłownie przeszywające spojrzenie. Tu jakaś książka również informatyczna. I zdjęcie tego dziecka prawdopodobnie. Patrzcie. Przeszywający obraz kobiety. Jakaś księga, ale z tego co kojarzę, nie jest to księga o żadnych rzeczach. Warcraft trójka. Ale nie jest to książka o żadnych rzeczach, które są jakieś niepokojące. Patrzcie, taka pusta rama po obrazie. Nie wiem, co to mogło oznaczać. Czemu tu nie jest obraz wstawiony? Ten monitor wygląda tak. Dom ten, gdyby nie to, że jest tak przerażający, byłby dla mnie po prostu perełką lat dwutysięcznych. Na przykład o tym będzie głośno. Sony Ericsson. Telefon od dziesięciu groszy. Ale wracając. Tutaj dokończę historię domu w tym pomieszczeniu, ponieważ jest ono najciekawsze. Rodzina wyparowała. I na koniec zdam taką rozkminę. Gdy szedłem już do tego miejsca, myślałem, że co gdyby reszta rodziny, tak jak ta kobieta, leżała pod ziemią? Jest to oczywiście moja luźna teoria. Być może w ogóle tak się nie stało, być może gdzieś wyjechali, tylko czemu bez rzeczy. To pozostawiam już wam, może ktoś po rzeczach w tym domu da lepszą teorię. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie.